Wojsk Lądowych z Wrocławia. Bardzo serdecznie dziękujemy. Za słowami pana dyrektora chciałabym bardzo serdecznie jeszcze raz podziękować pani poseł, pani senator za przybycie, za uświetnienie naszej uroczystości swoją obecnością. Panom wojskowym, którzy również znaleźli chwilę czasu na to, żeby spotkać się z naszą młodzieżą, żeby posłuchać tego, co przygotowali, żeby zobaczyć, jak fantastyczną młodzieżą są kadeci Wojskowej Szkoły Średniej imieniem Zawiszy Czarnego.
W wojsku i w Zawiszy najczęściej najwięcej rzeczy robi się poprzez próby. My dzisiaj tej próby, albo była próba, ale tego elementu nie poćwiczyliśmy. Natomiast ja mam ogromną prośbę. Mamy zwyczaj, że na koniec tego typu eventów zawsze robimy sobie fotkę, zdjęcie takiej całości osób, które nas wspierają i które partycypują w naszym przedsięwzięciu. W związku z tym, zanim pójdziemy do wcześniej zapowiedzianych słodyczy, których już części nie ma, bo orkiestra nam już zakosiła z jakąś godzinę temu, ale coś tam jeszcze zostało. Ja mam ogromną prośbę, żebyśmy wszyscy tu się ustawili w takim półkolu, fotografów naszych najlepszych, pana Łukasza,